Witam wszystkich. Słuchajcie, na podnośniczku sprawdzimy sobie od spodu, jak wygląda Honda C R V trzeciej generacji. dwa tysiące jedenasty albo dwunasty, nie patrzyłem w dokumentację w postaci dowodu, a tak coś sobie kojarzę. R dwadzieścia dwa, benzynka, napęd na cztery. Tak to się ma. Oczywiście wymieniany olej w moście. Czekamy na olej, bo dopiero ma dojechać. W skrzyni biegów również. Widzicie, koreczki wyczyszczone, tam jest spustowy, tam jest nalewowy, podkładeczki idą nowe już z olejem oryginalnym. No i tak to wygląda, jeśli chodzi o zabezpieczenie antykorozyjne. Spójrzcie. Tutaj nie ma żadnej powłoki antykorozyjnej. Fabrycznej, to co wyjechało, tak zostaje. Trawersa brązowa, nalot. Tu mamy podłużnicę, też bez konserwacji. Profile suche, jak widzicie, tam nikt nic nie robił od samego początku, jak auto wyjechało. Myślę, że aby ktoś to o to zadbał wcześniej, na pewno byłoby dużo lepiej niż jest aktualnie teraz. Ta prawa strona lepsza. I znowu suchutko, widzicie. Nikt tutaj nie wlewał żadnego wosku. Przejdziemy sobie na tył. To jest osłona aluminiowa zbiornika. Tu podłużnica. Z tyłu mocowanie tłumika. Same tylne zawieszenie, to powiedziałem, nigdy nie wnikam w to, bo to są elementy, które można zawsze wymienić, zregenerować, wypiaskować i nie będzie problemu. Tu w środku tak to wygląda. Nie ma jakiejś tragedii naprawdę. Biorąc pod uwagę, że to jest auto niekonserwowane w ogóle, także nikt tutaj nie przykładał ręki, jak autko wyjechało od, z fabryki. Także jak ktoś ma i sobie zadbał wcześniej, to na pewno będzie dużo lepszy egzemplarz, jeśli chodzi o zabezpieczenie antykorozyjne. Tak to wygląda. Kielichy tam sobie sprawdzimy, jak to wygląda. Mam przyrdzewiałe górne mocowania, ale sam kielich od góry jest ok, także nie ma tragedii jak na, jak na Hondę.